Cześć jeszcze raz! <laughs> Słuchajcie, nasz live z Agnieszką Przekupień. Agnieszka Przekupień <laughs> nie nagrał się.
Cześć.
Poza tym były jakieś przesunięcia dźwiękowe i robimy go jeszcze raz, więc po prostu teraz będziemy rozmawiać na inne tematy, chociaż trochę podobne.
Nie, w ogóle wszystko nie tak. Mi się wydaje, że dzisiaj jest po prostu jakiś dzień z tymi mikroportami i telefonami nie taki po prostu, bo ja dzisiaj na spektaklu miałam, słuchajcie, to, że mi się zaplątał mikroport w fartuch i wypadł mi i całą moją song śpiewałam mikro, z ręką tak, żeby mi tutaj mikroport nie spadł, rozumiecie?
Chodzi o to, słuchajcie, że y, chciałam, żeby Agnieszka ze mną porozmawiała na mój kanał y, myBroadway y, rozmowy na YouTubie o tym, jak właśnie pracuje w musicalu, jak y, się w ogóle stało, że jest w musicalu y, i troszeczkę sobie powiedziała. I się nic nie nagrało, słuchajcie, więc nie możemy teraz wrzucić na YouTube, więc robimy to drugi raz, przyznajemy się do tego bez bicia.
Ale będziemy tak samo spontaniczne jak wtedy, naprawdę.
I powiem najważniejszą rzecz dzisiejszego dnia. Dziś jest piętnasty dzień marca i Agnieszka ma urodziny! A, osiemnaste! Jezu, Agnieszka, naprawdę, jak to się...
No, w końcu jestem dorosła.
Powiedz, możesz w końcu się napić normalnie alkoholu. Aga, dobra, no okej.
Nie, no dobra, dziewiętnaste.
Słuchajcie, więc robimy to jeszcze raz. Może nie będziemy opowiadać o tych samych rzeczach, więc yy, tak, ktoś próbuje wejść. To mnie Agnieszka mi tu pyknęła.
No bo musimy chyba otworzyć.
Dobrze, zaraz przyjdzie pan stroiciel, zrobimy to naprawdę szybciutko. Aga, yy, studiowałaś polonistykę, yy, potem yy, zaczęłaś studiować w Gdańsku na Akademii Muzycznej.
Tak. Tak. Tak.
Yy, jaką specjalność?
Specjalność musical na Wydziale Wokalno-Aktorskim na kierunku wokalistyka. A wcześniej...
Nie, jak? Nie, aktorsko, wokalno-aktorski?
Co? Tak, wokalno-aktorski kierunek yy, wokalistyka, a specjalność musical, to się tak nazywa.
Trochę to jest skomplikowane.
Wiem.
Dobrze, jesteś super wyedukowaną osobą, najlepiej mówiącą po polsku w Polsce, artystką musicalową.
Oj, no dobrze, dobrze, dobrze. Po prostu było tak, że no nie dostając się na studia od razu, to poszłam na polonistykę.
O, już nie broń się! Ale zobacz, jaką masz dykcję, wszystko słychać. Aga, nie broń się przed tym.
Kasia, to jest twoja zasługa, to są twoje lekcje po prostu.
<laughs> Tak, słuchajcie. E, więc Agnieszka, ile jesteś, powiedz, w tym światku?
Pięć lat.
Pięć lat.
Dokładnie pięć lat, ponieważ pięć lat temu w marcu miałam premierę y, i mój debiut w Teatrze Muzycznym w Gliwicach, w, na, w spektaklu Dźwięki Muzyki.
Jak tam, jakie tam, co tam jest jakiś taki największy hit?
No właśnie do jak dom, gdzie trzeba dojść, re jak rechot, czyli śmiech, mi jak miły sercu ktoś, fa jak fal spełnionych śpiew.
Na, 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 na. La, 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 na, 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 na.
O matka, pamiętam ten tekst.
Sol.
Sol w krainie słońca dźwięk.
La.
Nie, już dalej nie, już się, za, już się zacięłam.
Tralalalala, tralalalala, mówię tralalalala, ponieważ podobno na castingu swoim pierwszym życiu właśnie zrobiłaś la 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 la.
Ale tak, to jest ten song. <laughs> No bo tak, no był kiedyś taki casting, który był pierwszym w życiu, e, musical Zorro, e, Teatr Muzyczny w komedii, ko-, komedia w Warszawie, <laughs> w komedii.
<laughs> Komedii. Teatr komedia, to nie jest muzyczny teatr, to jest teatr komedia w Warszawie.
Przepraszam, Teatr Komedia w Warszawie, e, i ja jako dziecko z Kościeliska jeszcze nieopierzone pojechałam, e, zestresowałam się tak bardzo, że całą piosenkę zaśpiewałam na la la la! I modliłam się, żeby, żeby się nie spotkać z dyrektorem i tego teatru i reżyserem.
Brawo, no każdy ma jakąś swoją historię, no i twoja jest taka. Ale spotkałaś się z nim?
Nie przypomniałam mu o tym, no przy gorączce sobotniej nocy.
Przy czym? No to powiedz, Aga, w czym, w czym grasz? W czym grasz?
W czym gram? E, gram teraz, e, obecnie w Teatrze Muzycznym w Łodzi w spektaklu Les Miserables i, e, Jesus Christ Superstar. Wcześniej jeszcze Cyrano, ale niestety zeszło. E, gram jeszcze w Teatrze Muzycznym w Gdyni w Gorączce Sobotniej Nocy.
Słuchajcie, musimy otworzyć, bo będzie stroiciel stroił, a to opowiadaj, w czym grasz.
Dobrze. E, I w Operze i Filharmonii Podlaskiej w Białymstoku. E, <laughs> w musicalu Doktor Żywago rolę Lary Guichard oraz w tym roku, od tego roku dołączyłam również do obsady Jesus Christ Superstar w Teatrze Muzy- Muzycznym Rampa na Targówku w Warszawie i śpiewam Marię Magdalenę po polsku. Powiedziałam.
Falstart, znaczy to nie był pan stroiciel.
Aha.
A, się zbiegłam.
Tak.
Powiedziałaś, w czym grasz, oczywiście zapraszasz. Więc to takie w ogóle szybko w skrócie, nie?
Tak, tak, tak.
Bo jakby w poprzednim live <laughs> zrobiłyśmy taki log.
No, ale poprzedni live jakby co jest na moim Instagramie, jakbyście chcieli zobaczyć i czym różni się ten live, to możecie sobie porównać.
No po prostu Agnieszka y, wygląda równie pięknie. Ja mówię o tym, że się w niej trochę podkochuję. A w ogóle gramy tę samą postać.
Tak.
Agnieszka dzisiaj rano, y, a ja wieczorem.
Umarła jako Fantyna.
Także zobaczcie, jakie jesteśmy w ogóle <laughs> niepodobne.
No. Dlatego mówię, że my powinniśmy startować w dwupaku. Chcemy również te same role gdzieś tam w przyszłości grać, więc wszystko się zgadza, nie?
Każda inna, aczkolwiek... Słuchaj, ale ja, ja, ja mam taki wiek sceniczny typu tak osiemnaście też, nie?
Nie no, błagam cię, ty masz w ogóle super urodę i ten, i po twojej twarzy w ogóle, proszę cię, nic nie wiem.
dziewiętnaście. Po twojej twarzy brzmi znajomo.
Po twojej twarzy.
Słuchaj, <laughs> Aga, powiedz mi, jakie są twoje marzenia?
No.
Czym byś chciała zagrać?
No i Kasiu, no tak jak twoje, no Frozen, tak.
Tak, czyli po prostu zagramy razem Frozen, a nie mów mi, że chcesz zagrać Wicked.
Frozen, tak. Myślałam, że nie mówię, że coś... To jest chyba teraz pan stroiciel.
Idę do pana stroiciela.
E, Wicked również, ale, ale ja chcę...
Nie, ale chcesz zieloną?
Co? Nie, nie zieloną. Wiesz co, zostaw może otwarte.
Tak, zostawię otwarte.
No.
No widzicie, ten live tak żyje, ten live jest live.
Tak. I jeszcze oczywiście też to twój pewnie, tak, tak, tak naprawdę pewnie też twój, e, twoje marzenie, czyli Waitress, tak?
Tak.
No i Jenny. No więc wszystko się zgadza i, i możemy startować. Po prostu wysył.
O Hamiltonie to w ogóle nawet nie marzymy.
No.
Nie marzymy, nie? Nie, to nie ma szans. W każdym razie marzymy o tych samych tytułach, więc będziemy się spotykać <laughs> często na castingach. Właśnie powiedz, jakie są twoje Jakie jest twoje podejście do castingów? Chodzić, nie chodzić?
O rany, trzeba chodzić. Znaczy trzeba chodzić i trzeba mieć w tym umiar, żeby po prostu spytać się samej siebie, czy się jest na siłach, czy się w ogóle chce tą postać gra i ten spektakl.
I czy się jest przygotowanym?
Tak, i czy jest się przygotowanym i czy się nie da po prostu ciała, bo zapomnę tekstu i nic nie umiem.
Czyli bez sensu iść, jak się nie jest przygotowanym, bo się spali, nie?
No oczywiście, że tak.
I potem ten reżyser to zapamięta.
Mhm, więc...
O, no to taka zawsze nieprzygotowana.
No, nie, trzeba iść po prostu jak się czuje siłę i wiadomo, uważam, że to jest pewien sport i my się musimy cały czas spotykać z tym ocenianiem ludzi, bo na tym polega nasz zawód, ale no też bez, żeby się nie dać zwariować, nie chodzić na wszystkie castingi, bo trzeba, tylko po prostu to, żeby to jednak było z serducha, no.
Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz.
No.
Otworzyłaś dom... Ro- Prawda?
Pracy twórczej w Kościelisku. W tym roku, słuchajcie, stałam się bizneswoman, mam swoją firmę i tak, dorosła.
Taka wiesz, już jesteś taka od razu poważna, wiesz, dorosła, ponieważ już skończyłaś te, wiadomo, pełnoletnia i jeszcze firma.
<laughs>
No, powiem ci,
I, I w tym domu pracy twórczej będą się działy naprawdę super fajne różne rzeczy. Szkolenia, warsztaty, kursy.
ja chcę tam przyjechać.
Będzie się... A, no to już mam pewien plan na ciebie, to także...
O, jedziemy, jadę. <laughs>
Także słuchajcie, w tym roku na pewno w, w internetach y, będę tam rozsyłać informacje, co się tam dzieje, zdjęcia i tak dalej.
Ja też od razu będę mówić, że będę polecać.
No,
Obserwujcie w ogóle Agnieszkę, bo jak ty się nazywasz na Instagramie?
Jaga Przekupiec.
Jaga Przekupiec razem, czy tam coś razem?
Razem, wszystko razem.
Jaga Przekupiec, obserwujcie Jagę.
No, a jeszcze też mogę się pochwalić.
Dawaj, wszystko.
No, bo ja też uważam, że takim fajnym moim, y, moją działalnością są warsztaty musicalowe pod y, nazwą Musicamp. I zresztą tak, co wakacje i, e, i też zapraszam na nie, bo można tam znaleźć coś dla siebie i to są warsztaty i dla dzieci, i dla młodzieży, i też będziemy robić warsztaty dla dorosłych, dla amatorów, dla profesjonalistów, więc obserwujcie.
I ty co, wa- co wakacje, tak? I w fantastycznych okolicznościach przyrody widziałam parę zdjęć, to tam jest...
Tak, i z super obsadą kadrową, bo są sami naprawdę naj, najświetniejsi, najsmaczniejsi aktorzy musicalowi w Polsce. Oczywiście miałam tutaj już falstart, prosząc Kasię, żeby do mnie przyjechała, ale powiedziała, że no jeszcze nie, więc mam nadzieję, że uda się kiedyś.
Tak, tak, ja przyjadę, przyjadę, na pewno przyjadę, będę o tym informować.
No.
Aga, jeszcze coś jest takiego, co byś chciała w ogóle powiedzieć, czy, czy musical w ogóle, co dla ciebie w ogóle oznacza musical?
O matko, spełnienie się w stu procentach. To jest moja pasja i nie, nie potrafiłabym bez tego żyć. E, I naprawdę chyba, chyba samo to, że patrząc na swój kalendarz i widzę to, że jeżdżę pomiędzy miastami jak szalona, a mnie to po prostu tak ekscytuje, że ja wiem, że ja bym nie umiała inaczej, póki co. Może jakbym...
Wyjęłaś mi to po prostu z ust. Czyli macie jakieś pytania do Agnieszki?
Dawajcie.
Albo do mnie, albo do nas.
Jakby co, to, to możemy odpowiadać szybko, albo... To, to...
Tak, tak, szybko, szybko, ale tak wiecie, no nie, nie, że tak szybko, szybko, no tak się trochę śpieszymy.
No chyba na razie nikt... Nie no, szybko, bo my się po prostu zestresowaliśmy się tym stroicielem, który ma tutaj do pianina wyjść.
Po pierwsze, a po drugie, że tym, że
A jeszcze ja też muszę umrzeć. Nie, umarłam już, tylko zmartwychwstać muszę jeszcze.
nie zmartwychwstać, tylko musisz przyjść jako duch.
Znaczy, tak, wyjęłaś mi to z ust.
E, tak, e, widzę, że tutaj pozdrawiacie, machacie, jesteście troszeczkę nieśmiali, a nas niestety czas goni. Bardzo dziękuję Ci, Agnieszko, za, za to, że się zgodziłaś tu być, gdyż ja w ogóle mam taką trochę misję, żeby ten musical szerzyć większemu gronu niż tylko fanom już, więc żeby ludzie poznawali.
Dzięki. Super. No, tak.
Musical jest naprawdę fajny, przyjeżdżajcie, Agnieszka gra w wielu spektaklach fantastycznych i zawsze kwiaty i uściski mile widziane, zawsze można z nami pogadać po, prawda?
Mhm. Mhm. Nie gryziemy.
No nie gryziemy, absolutnie. Także pozdrawiamy Was serdecznie, dziękujemy Wam, że byliście i że przyszliście tu drugi raz na, ten, na tego live'a i wypatrujemy tutaj stroiciela.
Dobra, ściskamy was mocno.
Ściskam Wam. Trzymajcie się, pa!
Pa!
I tu, i tu.